Witam serdecznie, nazywam się Justyna Misztal i w dzisiejszym odcinku chciałabym pokazać parę ćwiczeń na to, jak rozciągnąć często przykurczone, ponapinane mięśnie bioder, zginaczy biodrowo-lędźwiowych. Są to również te mięśnie, które są często ponapinane u osób, które mają plecy wklęsłe, czyli charakterystyczną pozycją jest taka pozycja z wypiętymi pośladkami, przodu pochylenie miednicy. Ta pozycja charakteryzuje się często napiętymi mięśniami, prostownikami grzbietu w odcinku lędźwiowym oraz mięśniem czworobocznym lędźwi. Przyczyną jest właśnie napięty zginacz biodrowo-lędźwiowy. Rozciągnięcie tego mięśnia pozwala wrócić do lekkiego tyłopochylenia miednicy, także z pozycji naturalnej, i to pozwala ustawić kręgosłup przy zachowaniu naturalnej krzywizny kręgosłupa. Zapraszam do pierwszego ćwiczenia. Proponuję, żeby sobie wziąć jakiś koc albo poduszkę pod kolana, tak żeby chronić rzepki kolanowe i przejść do wypadu. Jedna noga, może być prawa noga w przodzie w wypadzie, lewa w tyle, stopa rozluźniona. Znajdź wygodną pozycję, taką, żeby nie pogłębiać lordozy lędźwiowej. Czyli sobie wyobraź, że masz ogon i ten ogon opada w dół w kierunku podłogi. A od przodu zapinasz spodnie na zamek błyskawiczny i kość łonowa delikatnie unosi się w górę w kierunku pępka, mięśnie brzucha lekko napinasz. Biodro skieruj przed siebie, tak żeby nie patrzyło na zewnątrz, tylko żeby właśnie patrzyło przez, przed ciebie. Ręce mogą być na kolanie albo zupełnie rozluźnione. Szukając tego wydłużenia w kręgosłupie, delikatnie pochyl się do przodu, czując rozciąganie uda, rozciąganie biodra oraz swojej pachwiny. Nie wyginaj kręgosłupa, staraj się nie pogłębiać lordozy w lędźwiach, natomiast napnij pośladek. Napięty pośladek pozwoli jeszcze bardziej otworzyć biodro. Dla ułatwienia wyobraź sobie, że w biodrze masz, masz wbudowany laser i tym laserem nie świecisz do dołu na podłogę, tylko ten laser tak przekręcasz, że świecisz nim idealnie do przodu. Zostań chwilkę w tej pozycji, poddychaj do swojego biodra, a następnie lewą rękę przenieś na pośladek, na biodra, tak żeby jeszcze dokręcić biodro do przodu. Prawa ręka przy kolanie i skręcasz się w lewą stronę kręgosłupem, czyli biodra, biodrami nie skręcaj, biodra zostaw tam, gdzie, tam gdzie były i tylko rotacja kręgosłupa.
Delikatnie z wydechem kolanem lewym odsuwasz podłogę do tyłu. Napinaj się pośladek i poczuj, czy to rozciąganie jest w tym samym miejscu, czy się gdzieś być może przemieściło. Teraz zmień stronę. Prawa ręka idzie na, na pośladek, na biodro, przytrzymuje. Lewą ręką przytrzymujesz kolano do siebie, możesz go przytulić i skręcasz się w małym zakresie teraz w prawą stronę. Pamiętaj o barkach, żeby nie były napięte, barki zrelaksowane i tylko szukasz tej rotacji, tego dokręcenia. Wyobraź sobie, że za czubek głowy ciągniesz sznurek, ten sznurek wydłuża cały Twój kręgosłup i po kilku oddechach wróć do przodu i zmień stronę. Prawa noga na podłodze, lewa w przodzie w wypadzie. I znowu ustaw prawidłową postawę, żeby było łatwiej z równowagą, to tak ustaw stopy, żeby nie były w jednej linii, czyli lewa stopa bardziej po lewej stronie maty, a kolano bardziej po prawej stronie maty. Ustaw neutralnie miednicę, kość ogonowa opada w dół, kość łonową podciągasz do góry i czujesz, że mięśnie brzucha się lekko napięły. Biodro nie jest skierowane w prawą stronę, tylko dokręć biodro w kierunku do przodu. I sobie znowu wyobraź ten laser, który świeci przed Ciebie. Poczuj otwarcie w klatce piersiowej i z wydechem możesz sprawdzić, czy jesteś w stanie pogłębić tą pozycję. Czyli pogłębiasz w ten sposób, że idziesz biodrem do przodu, a jednocześnie kolanem prawym odsuwasz matę do tyłu. To może być mentalne odsunięcie. Czyli fizycznie się nie musi nic zadziać, bo pomyśl o tym, że chcesz, masz taką intencję, żeby kolanem odsunąć matę do tyłu. I znowu po kilku oddechach możesz prawą rękę zostawić na lędźwiach, na pośladku. Lewą zapierasz się o kolano i skręcasz kręgosłup w prawą stronę. Z wdechem rośniesz w górę i z wydechem sprawdzasz, czy można zejść niżej. Napinasz pośladek prawy, czujesz otwarcie w biodrze i powoli zmieniasz stronę. Lewa ręka na pośladku, na biodrze, przytrzymujesz, prawą jakbyś przyklejał, przy, przytulał do siebie kolano i skręt w lewą stronę. Zrotuj biodro do przodu, żeby biodro patrzyło w przód, a nie na zewnątrz. Napnij brzuch, rośnie, nie zapadaj się w lędźwiach. Weź kilka oddechów do swojego biodra, po czym wróć do przodu i wyjdź z pozycji.
W kolejnym ćwiczeniu nie będziemy potrzebować już koca, natomiast będziemy potrzebować paska. To może być pasek do jogi, może być pasek od spodni albo obojętnie jaki. Ważne, żeby mieć taką pętlę zrobioną. I teraz załóż sobie pasek za lewą stopę. Wkładasz pętlę do, do stopy, ustawiasz pasek po lewej stronie, natomiast prawa noga ustawiasz ją w przodzie. Podpierając się na rękach, wychodzisz do góry. Noga, w której, jak widzisz, wyprostowała się w kolanie. Jeśli jest to możliwe, zabierz stopę jeszcze bardziej do przodu, łydkę odkręć na zewnątrz, tak żeby nie przeszkadzała, tak żeby się udo mogło zmieścić. I znajdź taką pozycję, nazwijmy to pozycją świerszcza, przy której czujesz, że biodro lewe opada w kierunku pięty, a prawym pośladkiem celujesz do tyłu i czujesz rozciąganie na razie prawego pośladka. Można podeprzeć się na rękach, można również zejść całkiem do dołu. Opuszczasz głowę, rozluźniasz barki, szyję i czujesz tylko, jak lewe biodro łagodnie opada w kierunku pięty, prawe natomiast sięga do tyłu. Zostań tyle, ile potrzebujesz i kiedy skończysz już to rozciąganie, wychodzisz do góry. I teraz pilnuj tego, żeby biodro się do góry nie uniosło, żeby nie było takiego poderwania w górę. Czyli biodro zostaje w dole, skierowane przy pięcie i szukasz lewą ręką swojego paska. Zakładasz pasek na, na bark i powoli uginasz nogę w kolanie, trzymasz biodro w dole. No i znajdujesz teraz wygodną pozycję. Biodro skręcasz znowu do wewnątrz i poczuj rozciąganie. Jeśli pochylisz się bardziej do przodu, będziesz mniej czuć rozciągania. Jeśli jest to możliwe, wyprostuj, otwórz przednią część ciała, tak żeby to rozciąganie biegło właściwie od głowy, brzuch, lewe biodro, lewe udo i kończysz na kolanie. Z każdym wydechem, kolanem łagodnie odsuwasz matę do tyłu i po kilku oddechach wychodzisz z pozycji, odstawiasz nogę i zmieniasz stronę. Przełóż pasek za prawą stopę. Prawa noga w tyle, lewa w przodzie. I znowu ustawiasz się tak, żeby stopa była w przodzie, wychodzisz do góry. Podpierasz się na rękach.
Jeśli pięta będzie blisko kości łonowej, to pewnie mniej poczujesz rozciągania. Dlatego tyle, ile jest to możliwe, zabierasz stopy do przodu, rotujesz na zewnątrz łydkę, udo się swobodnie mieści. No i poszukaj znowu takiej pozycji symetrycznej, czyli żeby Twoje barki były na jednej wysokości. Na jednej wysokości są Twoje biodra. Jakbyś mogła, jakbyś mógł spojrzeć na siebie z lotu ptaka, to poczuj, że Twoje plecy są prostokątem. Równej długości masz lewy bok, takiej samej długości masz prawy bok. Możesz zostać w górze, podpierając się na dłoniach, możesz również zejść do dołu, w dole odpoczywasz. Czyli rozciągasz teraz lewy pośladek. Czujesz, że pośladkiem celujesz do tyłu, pośladek sięga daleko, daleko Twojej głowy, a prawe biodro opada w kierunku pięty. I po chwili w tej pozycji znowu możesz się podeprzeć. Napnij pośladki, napnij mięśnie brzucha i bez ruchu biodra szukasz paska, zabierasz pasek na swój bark i zginasz nogę w kolanie i szukasz zakresu na dzisiaj. Biodro skręć do wewnątrz, tak żeby prawe biodro patrzyło w kierunku Twojej pięty. I oddychaj, napnij pośladki, nie pozwól na pogłębienie tej lordozy w lędźwiach. Przez chwilę podelektuj się tym otwarciem w swoim udzie, w swoim biodrze. I powoli opuszczasz nogę i wychodzisz z pozycji. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.